W tej chwili, gdziekolwiek jesteś, święty Maksymilian Kolbe wypowiada twoje imię przed tronem Boga. Tak, właśnie teraz. Nie jutro, nie wczoraj. Teraz. Jego głos niesie się przez niebiosa, wołając o łaskę dla ciebie, o pokój dla twego serca, o światło dla twego domu. Czy słyszysz to wołanie? Czy czujesz to ciągnienie ku modlitwie, które przyprowadziło cię tutaj? Nazywam się Adam Marian Kolbeński i jestem jedynie echem tego światła, które święty Maksymilian Kolbe zapalił w Oświęcimiu, w celi śmierci, gdzie oddał życie za brata. To światło nie zgasło, ono płonie przez wieki, przez pokolenia, przez ciemności naszych czasów i dzisiaj, w tym momencie, dotyka właśnie ciebie. Nie trafiłeś tu przypadkiem. Żadne serce nie dociera do tej modlitwy bez powodu. Bóg prowadzi cię tutaj, bo widzi twój ból, twoje zmęczenie, twoje pytania bez odpowiedzi. Widziała cię Niepokalana, gdy płakałeś w samotności. Widział cię Kolbe, gdy walczyłeś z pokusami i z ciemnością. I dziś oni oboje wołają: przyjdź, dziecko Boże, jest dla ciebie pokój, jest dla ciebie nadzieja. Jeśli twoje serce drży teraz, to znak. Jeśli łzy napływają ci do oczu, nie powstrzymuj ich. To światło przychodzi, aby cię dotknąć. Módlmy się razem. I jeśli czujesz to wezwanie, niech twoje serce będzie światłem. Zasubskrybuj, aby nieść dalej tę modlitwę. Nie dla mnie, ale dla tych, którzy jeszcze błądzą w ciemności. Święty Maksymilian Kolbe powiedział kiedyś: nienawiść nie jest siłą twórczą, tylko miłość jest twórcza. Te słowa wypowiedział człowiek, który patrzył w oczy nazistowskim kaźniom, który widział zło w jego najpotworniejszej formie, a mimo to wybrał miłość, wybrał ofiarę. Wybrał śmierć za nieznajomego, bo wiedział, że miłość jest jedyną mocą, która zwycięża śmierć. Dzisiaj, gdy świat pełen jest gniewu, podziałów i lęku, te słowa brzmią jak grzmot z nieba. Kolbe nie mówi o słabości, gdy mówi o miłości. On mówi o mocy większej niż bomby, większej niż nienawiść, większej niż ciemność. Miłość, która ofiarowuje siebie, nie może być pokonana. I to właśnie ta miłość woła dzisiaj do ciebie z nieba. Czy wiesz, że Kolbe modlił się za swoich oprawców, że błogosławił tych, którzy go bili, głodzili, poniżali? Nie dlatego, że był nad człowiekiem, ale dlatego, że był całkowicie oddany Niepokalanej. Powierzył jej swoje serce, swoją wolę, swoje ciało. I ona uczyniła go niezniszczalnym w duchu, nawet gdy jego ciało umierało. Ty też możesz stać się niezniszczalny. Nie w ciele, ale w duchu. Gdy oddasz swoje życie Maryi, gdy powiesz: Niepokalana, prowadź mnie, wówczas żadna ciemność nie będzie mogła cię pokonać. Żadna pokusa nie będzie silniejsza niż łaska, która w tobie mieszka. Kolbe pokazał nam drogę. Teraz kolej na ciebie, abyś po niej podążył. W Niepokalanowie przed wojną święty Maksymilian zbudował miasto Maryi. Nie miasto z kamienia, ale miasto serc. Setki braci zakonnych drukowały miliony egzemplarzy czasopisma Rycerz Niepokalanej, które docierały do najdalszych zakątków Polski i świata. Kolbe wiedział, że słowo ma moc, że jedno zdanie, jedno świadectwo, jeden obraz Niepokalanej może zmienić duszę na wieki. Ale to nie była tylko praca ludzka. To było dzieło Boże, prowadzone przez ręce Maryi, Kolbe sam powiedział: ja jestem tylko narzędziem. To Niepokalana działa. I rzeczywiście każdy numer gazety był jak promień światła przebijający ciemność grzechu, zwątpienia, rozpaczy. Ludzie pisali listy, opowiadali o nawróceniach, o uzdrowieniach, o cudach. Dzisiaj, gdy świat jest pełen informacji, ale pusty z prawdy, potrzebujemy tego samego ducha. Potrzebujemy serc, które staną się narzędziami Niepokalanej. Nie musisz drukować gazet, nie musisz wznosić klasztorów. Wystarczy, że będziesz żyć w łasce, że będziesz świadczyć swoim życiem, że będziesz głosić prawdę w miłości. Kolbe nie czekał na wielkie okazje. On czynił małe rzeczy z wielką miłością, rozdawał medaliki, uśmiechał się do zagubionych, pocieszał strapionych i tak zbudował armię światła. Ty także możesz być częścią tej armii. Wystarczy, że powiesz: oto ja, Panie, uczyń ze mną, co chcesz. Gdy Kolbe był w Oświęcimiu, więźniowie opowiadali, że jego twarz promieniowała pokojem. W miejscu pełnym krzyku, głodu, śmierci, on śpiewał hymny do Maryi, prowadził innych w modlitwie, dzielił się ostatnim kawałkiem chleba, nie narzekał, nie przeklinał, nie oskarżał Boga. Przeciwnie, dziękował za możliwość cierpienia z Chrystusem. To może wydawać się niemożliwe, niepojęte. Jak można dziękować za cierpienie? Jak można promieniować w piekle? Odpowiedź jest prosta, choć głęboka. Kolbe nie był sam. W nim mieszkał Chrystus. W nim mieszkała Niepokalana. On nie opierał się na własnych siłach, ale na łasce, która go przenikała. I to samo światło, które przenikało Kolbego, jest dostępne dla ciebie. Nie jesteś sam w swoim cierpieniu. Nie jesteś opuszczony w swojej ciemności. Chrystus czeka, aby wejść do twojego serca, aby przemienić twój krzyż w koronę, twój ból w ofiarę miłości. Wystarczy, że otworzysz drzwi. Wystarczy, że powiesz: Jezu, ufam Tobie. Kolbe woła dzisiaj z nieba. Nie poddawaj się, nie trać nadziei. Ja przeszedłem przez najgorszą ciemność i znalazłem światło. Ty też je znajdziesz. Tylko uwierz, tylko zaufaj, tylko kochaj. Słyszysz to wołanie? Czujesz to światło? Ono jest tu, teraz, dla ciebie. Ostatnie słowa, które święty Maksymilian wypowiedział, zanim otrzymał zastrzyk z fenolem, były pełne miłości. Nie przekleństwa, nie rozpaczy, nie strachu. Miłość, przebaczenie, pokój. Lekarz SS, który podał mu truciznę, później zeznał, że nigdy nie widział czegoś takiego. Że w oczach Kolbego była łagodność, która przebiła jego serce. Że ten święty umierał jak Chrystus, w pełnej świadomości, w pełnej miłości. To jest moc ofiary, to jest moc konsekracji niepokalanej. Gdy oddajesz swoje życie Maryi, gdy powierzasz jej każdy oddech, każde bicie serca, wówczas nawet śmierć staje się aktem miłości.
Wówczas nawet cierpienie staje się świętością. Kolbe nie szukał męczeństwa, ale przyjął je z radością, bo wiedział, że jest to ostateczny dar, który może złożyć Bogu. Dzisiaj w twoim życiu możesz doświadczać małych męczeństw, męczeństwa cierpliwości, gdy ktoś cię krzywdzi, męczeństwa milczenia, gdy chcesz krzyczeć, męczeństwa wierności, gdy świat wabi cię ku grzechowi. Każde z tych męczeństw, gdy ofiarowane Niepokalanej, staje się lampą, która świeci w ciemności. Kolbe nie czeka, aż będziesz doskonały. On woła do ciebie takiego, jakim jesteś, ze swoimi ranami, ze swoimi upadkami, ze swoimi wątpliwościami i mówi: przyjdź, Niepokalana cię przyjmie, Chrystus cię uzdrowi, Bóg cię kocha. Czy jesteś gotowy przyjąć to wezwanie? Czy jesteś gotowy odpowiedzieć: oto ja? Teraz, w tej chwili zapraszam cię do ciszy. Zamknij oczy, jeśli możesz. Oddychaj głęboko. Poczuj, jak powietrze wypełnia twoje płuca, jak życie krąży w twoim ciele. To życie jest darem, każdy oddech jest łaską. A teraz, w tej ciszy, usłysz bicie swojego serca. To serce, które bije w tobie, zostało stworzone przez Boga. On je zna lepiej niż ty. Pokój nie przychodzi z zewnątrz. On mieszka w tobie, ale często jest zasłonięty przez hałas, przez lęk, przez grzech. Dzisiaj w tej modlitwie zaprosimy Ducha Świętego, aby usunął te zasłony, aby oczyścił świątynię twojego serca, aby uczynił cię gotowym na spotkanie z Bogiem. Wyobraź sobie, że jesteś w celi w Oświęcimiu. Ciemność otacza cię ze wszystkich stron. Głód, zimno, ból. Ale nagle słyszysz głos Kolbego, śpiewającego hymn do Maryi. I w tym głosie jest światło, jest nadzieja, jest pokój. Teraz w twojej duszy ten sam głos śpiewa dla ciebie. Słyszysz go? Nie spiesz się. Bóg nie śpieszy się. On czeka na ciebie z nieskończoną cierpliwością. Pozwól, aby ta modlitwa przeniknęła cię do głębi. Pozwól, aby światło Kolbego rozpromieniło każdy zakątek twojego serca. Nie musisz nic robić. Wystarczy, że jesteś otwarty. Wystarczy, że jesteś tu, z wiarą, z nadzieją, z miłością. W ciszy swojego serca możesz teraz usłyszeć wszystko to, co Bóg chce ci powiedzieć. Ale najpierw musisz uciszyć głosy świata. Głos lęku, który szepcze, nie dasz rady. Głos grzechu, który kusi, tylko raz jeszcze. Głos rozpaczy, który woła, nic się nie zmieni. Te głosy nie są twoje, nie są prawdą, są echem ciemności. Prawda jest inna. Prawda mówi, jesteś dzieckiem Bożym, jesteś ukochany, jesteś zbawiony, jesteś wolny. Kolbe żył w tej prawdzie, nawet gdy zewnętrzne okoliczności mówiły coś przeciwnego. I dlatego był wolny, nawet w więzieniu. I dlatego był silny, nawet w słabości. I dlatego był radosny, nawet w cierpieniu. Teraz oddychaj głęboko jeszcze raz i przy każdym wdechu mów w myślach: Jezu, wejdź do mojego serca, a przy każdym wydechu zabierz ode mnie ciemność. Powtórz to kilka razy, powoli, ze skupieniem. Poczuj, jak z każdym oddechem coś się zmienia, jak pokój zaczyna wypełniać twoją duszę. Jeśli w tym momencie pojawią się łzy, Nie powstrzymuj ich, to łzy oczyszczenia, to łzy łaski. Bóg płacze razem z tobą nad twoim cierpieniem, a potem osusza twoje łzy swoją miłością. Niepokalana pochyla się nad tobą jak matka nad chorym dzieckiem. Kolbe stoi obok jako starszy brat, trzymając twoją rękę. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś sam. Teraz nadchodzi moment, który może odmienić twoje życie na zawsze. Moment konsekracji. Święty Maksymilian Kolbe nauczał, że konsekracja Niepokalanej to nie jest tylko piękna modlitwa. To jest całkowite oddanie siebie w ręce Maryi. To jest powiedzenie: Maryjo, bierz wszystko. Moje życie, moją wolę, moje plany, moje marzenia, moje cierpienia, moje radości. Wszystko jest Twoje. Uczyń ze mną, co chcesz. Może brzmieć to strasznie. Może myślisz, jak mogę oddać wszystko? Co się stanie, jeśli Maryja poprosi mnie o coś niemożliwego? Ale to jest właśnie piękno konsekracji. Gdy oddajesz się Maryi, ona prowadzi cię do Jezusa, a Jezus zna cię lepiej niż ty sam. On wie, czego potrzebujesz. On wie, co sprawi, że będziesz szczęśliwy. Nieszczęśliwy doczesnym szczęściem, ale szczęśliwy wieczną radością. Kolbe powiedział kiedyś, im bardziej jesteś Niepokalanej, tym bardziej jesteś sobą, bo Maryja nie zabiera twojej wolności, twojej osobowości, twojego piękna. Przeciwnie, ona uwalnia cię od grzechu, od lęku, od fałszywych masek. Ona pokazuje ci, kim naprawdę jesteś, ukochanym dzieckiem Boga, powołanym do świętości, stworzonym do miłości. Jeśli czujesz w sercu to wezwanie, jeśli pragniesz tej wolności, to teraz jest czas. Za chwilę wymówimy razem słowa konsekracji, ale najpierw przygotuj swoje serce. Wyznaj w myślach Bogu swoje grzechy. Przeproś za wszystko, co cię oddala od Niego i poproś Ducha Świętego, aby pomógł ci wypowiedzieć te słowa z pełnym oddaniem. Słuchaj teraz tych słów i powtarzaj je w swoim sercu, w swojej duszy, w swojej woli. To nie są tylko słowa, to jest przymierze, to jest ślub, to jest miłość, która wszystko zmienia. O Niepokalana Królowo Nieba i Ziemi, Matko Boga i moja Matko, oddaję Ci dzisiaj całe moje życie. Oddaję Ci moje ciało i moją duszę. Oddaję Ci moją przeszłość z jej grzechami i ranami. Oddaję Ci moją teraźniejszość z jej walkami i słabościami. Oddaję Ci moją przyszłość z jej nadziejami i obawami. Wszystko, co mam, wszystko, czym jestem, jest Twoje. Prowadź mnie, gdzie chcesz. Używaj mnie, jak chcesz. Kształtuj mnie według woli Bożej. Niech moje życie stanie się hymnem chwały dla Trójcy Przenajświętszej. Niech będę narzędziem Twojej miłości w świecie. Wiem, że jestem słaby. Wiem, że będę upadać, ale wierzę, że Ty zawsze mnie podniesiesz. Wiem, że będę wątpić, ale wierzę, że Ty zawsze mi przypomnisz prawdę. Wiem, że będę cierpieć, ale wierzę, że Ty przemienisz moje cierpienie w dar miłości. Niepokalana, prowadź mnie do Jezusa przez Ciebie, z Jezusem w Tobie, w Jezusie dla świata. Amen. Święty Maksymilianie Kolbe, Módl się za nami. Ty, który oddałeś życie za brata, wstaw się za nami przed tronem Bożym. Ty, który znałeś głębię cierpienia, pomóż nam nieść nasze krzyże z miłością. Ty, który kochałeś Niepokalaną całym sercem, naucz nas tej samej miłości. Wiemy, że jesteś teraz w niebie, w pełni światła i chwały. Wiemy, że patrzysz na nas z miłością i współczuciem. Wiemy, że nie zapomniałeś o cierpiących, o zaginionych, o samotnych. I dlatego prosimy, wołaj do Boga za nami. Wołaj, aż niebo się otworzy. Wołaj, aż łaska spłynie jak rzeka. Prosimy Cię za wszystkich, którzy dziś oglądają tę modlitwę. Za tych, którzy płaczą w ukryciu. Za tych, którzy stracili nadzieję. Za tych, którzy walczą z pokusą. Za tych, którzy są chorzy na ciele albo na duszy. Za tych, którzy są samotni, opuszczeni, zranieni. Święty Maksymilianie, prowadź ich do światła. Prosimy Cię za rodziny, które są podzielone, za małżeństwa, które są na krawędzi rozpadu, za dzieci, które błądzą z dala od Boga, za rodziców, którzy płaczą nad swoimi dziećmi, za kapłanów, którzy są zmęczeni i zniechęceni, za chorych, umierających, konających. Święty Maksymilianie, módl się za nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Niech światło Kolbego rozproszy ciemność w Twoim domu. Wyobraź sobie teraz, że święty Maksymilian wchodzi do Twojego mieszkania, do Twojego pokoju, do Twojego życia. Jego obecność jest jak promień słońca po długiej nocy. Wszystko, co dotykał, stawało się święte. Wszystko, na co patrzył, stawało się piękne. I teraz On patrzy na ciebie. Nie patrzy z osądem, ale z miłością. Nie z potępieniem, ale z nadzieją. Widzi nie tylko to, kim jesteś, ale to, kim możesz się stać. Widzi nie tylko twoje grzechy, ale twoje powołanie. I mówi do ciebie, nie bój się, Niepokalana jest z tobą. Chrystus jest w tobie. Jesteś dzieckiem światła, choć czasem kroczysz w ciemności. Teraz módl się własnymi słowami. Powiedz Kolbemu wszystko, co leży ci na sercu. Nie musisz być elegancki, nie musisz być doskonały. Mów po prostu, jak dziecko do ojca. Powiedz mu o swoich lękach, o swoich cierpieniach, o swoich pragnieniach. On słucha, on rozumie, on modli się razem z tobą. I wiesz, że w tej chwili coś się zmienia. Nie zawsze zobaczysz to od razu, nie zawsze poczujesz to natychmiast, ale łaska działa. Światło przebija ciemność. Modlitwa Kolbego niesie twoje intencje przed oblicze Boga. I Bóg, który kocha cię nieskończoną miłością, odpowiada. Może nie tak, jak się spodziewasz, ale zawsze dla twojego dobra. Módlmy się teraz za pokój. Pokój w twoim sercu, pokój w twoim domu, pokój w świecie. Święty Maksymilianie Kolbe, ty, który przyniosłeś pokój do celi śmierci, przynieś pokój do naszego życia. Niech twoja modlitwa będzie jak most między niebem a ziemią. Niech sprowadzi łaskę tam, gdzie jest wojna, miłość tam, gdzie jest nienawiść, nadzieję tam, gdzie jest rozpacz. Prosimy Cię o przebaczenie za wszystkie razy, gdy wybraliśmy ciemność zamiast światła, za wszystkie razy, gdy skrzywdziliśmy innych swoimi słowami, swoimi czynami, swoją obojętnością, za wszystkie razy, gdy odwróciliśmy się od Boga, gdy nie zaufaliśmy Jego miłości. Święty Maksymilianie, pomóż nam przyjąć Boże przebaczenie i wybaczyć sobie nawzajem. Prosimy Cię o uzdrowienie, uzdrowienie ran, które nosi nasze ciało, uzdrowienie wspomnień, które ranią naszą duszę, uzdrowienie relacji, które są złamane, uzdrowienie serc, które są zamknięte na miłość. Ty, który towarzyszyłeś umierającym w ich ostatnich chwilach, towarzysz teraz nam w naszych cierpieniach. Dotknij nas swoją modlitwą i spraw, abyśmy stali się zdrowi. Prosimy Cię o błogosławieństwo. Błogosław nasze rodziny, błogosław nasze dzieci i nasze wnuki, błogosław naszą pracę i nasz odpoczynek, błogosław nasze zamiary i nasze decyzje. Niech wszystko, co czynimy, będzie na większą chwałę Bożą. Niech nasze życie stanie się modlitwą, ofiarą, świadectwem miłości. W tym momencie modlitwy zapraszam Cię do milczenia, kompletnego milczenia. Nie myśl o niczym, nie planuj, nie analizuj, nie martw się. Po prostu bądź. Bądź w obecności Boga, bądź w obecności Niepokalanej, bądź w obecności świętego Maksymiliana Kolbego. Oni są tu, oni są z Tobą, oni Cię kochają. To milczenie nie jest pustką, to jest pełnia. W tym milczeniu dzieje się coś, czego nie można wyrazić słowami. Bóg dotyka Twojego serca. Duch Święty oczyszcza Twoją duszę. Niepokalana ogarnia Cię swoim płaszczem. Kolbe prowadzi Cię przez ciemność do światła. Pozwól, aby to się działo. Nie opieraj się, nie uciekaj, po prostu przyjmuj. Jeśli czujesz pokój, dziękuj za niego. Jeśli czujesz ból, ofiaruj go. Jeśli czujesz radość, ciesz się nią. Jeśli czujesz pustkę, zaufaj, że Bóg ją wypełni. Każde uczucie, każda myśl, każde poruszenie Twojego serca jest widziane przez Boga. On niczego nie traci, niczego nie zapomina. Wszystko ma znaczenie, wszystko jest ważne. I teraz, gdy zamykamy tę część modlitwy, powiedz w sercu: dziękuję Boże, że mnie słuchasz. Dziękuję Niepokalana, że mnie kochasz. Dziękuję święty Maksymilianie, że się za mnie modlisz. Ufam, wierzę, kocham. I wiedz, że ta modlitwa nie kończy się tutaj. Ona trwa nadal w niebie, gdzie Kolbe nieustannie wstawia się za tobą. Na tym kanale otrzymujemy setki świadectw od ludzi, których życie zmieniło się dzięki modlitwie do świętego Maksymiliana Kolbego. Ludzi, którzy byli na krawędzi rozpaczy i znaleźli nadzieję. Ludzi, którzy byli w ciemności i ujrzeli światło. Ludzi, którzy byli samotni i odkryli, że nigdy nie są sami. Jedna kobieta napisała: modliłam się tą modlitwą, gdy moje małżeństwo było na granicy rozpadu. Mąż chciał odejść. Dzieci płakały. Czułam, że to koniec, ale coś kazało mi klęknąć i modlić się do świętego Maksymiliana. I w trakcie modlitwy poczułam pokój, a kilka dni później mąż wrócił. Nie wiem, co się stało, ale wiem, że to była łaska. Kolbe usłyszał moje wołanie. Inny mężczyzna świadczy: Przez lata żyłem w grzechu. Alkohol, hazard, kłamstwa. Zniszczyłem wszystko, co kochałem. I pewnej nocy, gdy byłem już gotowy zakończyć swoje życie, zobaczyłem ten kanał. Posłuchałem modlitwy i coś się pękło w moim sercu. Zacząłem płakać jak dziecko. I wtedy wiedziałem, że Bóg mnie nie opuścił, że jest jeszcze nadzieja. Dzisiaj jestem trzeźwy i wracam do kościoła. Dziękuję, święty Maksymilianie. Te świadectwa nie są wyjątkami. To są znaki, że Bóg działa, że modlitwa ma moc, że światło zwycięża ciemność. I może dzisiaj ty jesteś na krawędzi, może dzisiaj czujesz, że nie ma już wyjścia, ale wierz mi, jest wyjście, jest światło, jest nadzieja. Kolbe woła do nieba za tobą i niebo odpowiada. Podziel się swoim światłem w komentarzach, to twoje świadectwo nadziei. Nie wstydź się, nie bój się. Twoja historia może być światłem dla kogoś innego. Twoje słowa mogą uratować komuś życie. Twoja wiara może pobudzić wiarę w drugim człowieku. Może myślisz, ale ja nie mam wielkich świadectw. Nie byłem na krawędzi śmierci. Nie doświadczyłem cudu. Ale to nieprawda. Każdy dzień, w którym budzisz się i próbujesz żyć lepiej, to cud. Każdy moment, w którym wybierasz miłość zamiast gniewu, to świadectwo. Każda modlitwa, którą odmawiasz z wiarą, to znak działania łaski. Kolbe nie szukał wielkich cudów. On szukał małych aktów miłości, uśmiechu dla smutnego, słowa pocieszenia dla zrozpaczonego, kawałka chleba dla głodnego. I te małe akty zbudowały jego świętość. Twoje małe akty mogą zbudować twoją świętość. Nie porównuj się z innymi. Nie myśl, że jesteś za mały, za słaby, za grzeszny. Bóg używa właśnie takich ludzi jak ty, bo wtedy jasne jest, że to On działa, nie ty. Wspólnota tego kanału to wspólnota światła. Ludzie z całego świata, z Polski, z Brazylii, z Włoch, z Stanów, wszyscy modlą się razem. Różne języki, różne kultury, ale jedno serce. Serce Niepokalanej. I gdy jeden z nas cierpi, wszyscy cierpimy. Gdy jeden raduje się, wszyscy się radujemy. To jest ciało Chrystusa żywe, obecne, działające. Zostaw więc komentarz. Napisz: światło zwycięża ciemność. Albo modlę się za was wszystkich, albo po prostu amen. Niech twoje słowa będą jak kamyczek wrzucony do wody. Rozprzestrzeniają kręgi światła dalej i dalej, dotykając serc, które nigdy nie spotkasz na tej ziemi, ale które spotkasz w niebie, gdzie wszyscy będziemy jedną rodziną w Bogu. Teraz prosimy o wyzwolenie. Wyzwolenie od lęku, który paraliżuje nasze serce. Święty Maksymilianie Kolbe, ty, który nie bałeś się śmierci, bo wiedziałeś, że życie jest wieczne, uwolnij nas od strachu przed przyszłością, przed chorobą, przed samotnością, przed śmiercią. Niech Twoja odwaga stanie się naszą odwagą. Prosimy o wyzwolenie od winy, która gniecie naszą duszę, od wspomnień grzechów, które nie dają nam spokoju, od wyrzutów sumienia, które szepczą: jesteś bezwartościowy, jesteś przeklęty, nie ma dla ciebie ratunku. To kłamstwa wroga. Prawda jest taka. Jesteś odkupiony krwią Chrystusa. Jesteś obmyty, uświęcony, ukochany. Kolbe Pomóż nam uwierzyć w tę prawdę. Prosimy o wyzwolenie od smutku, który zabija radość życia, od depresji, która zaciemnia wszystko, od beznadziejności, która odbiera sens. Święty Maksymilianie, Ty, który śpiewałeś hymny w celi śmierci, naucz nas śpiewać nawet w ciemności. Przypomnij nam, że Bóg jest dobry, że życie jest piękne, że miłość jest silniejsza niż wszystko. Niech krzyż Chrystusa będzie Twoją tarczą, a Niepokalana Twoim schronieniem. Gdy nadchodzą pokusy, uchwyć się krzyża. Gdy atakuje Cię wróg, schroń się pod płaszczem Maryi. Jesteś bezpieczny tam. Żadna moc piekła nie może Cię dosięgnąć, gdy jesteś w jej objęciach. Kolbe nauczył się tego i stał się niepokonanym. Ty też możesz. Módlmy się teraz o ochronę. Ochronę naszych domów przed złem. Niech anioł stróż stanie przy każdym drzwiach. Niech święty Michał Archanioł przepędzi duchy ciemności. Niech Niepokalana błogosławi każdy pokój, każdy kąt, każde miejsce, gdzie żyjemy i pracujemy. Niech nasz dom stanie się małym sanktuarium, gdzie mieszka Bóg. Prosimy o ochronę naszych rodzin przed rozbiciem. W czasach, gdy świat atakuje małżeństwo, gdy rozwody są powszechne, gdy dzieci oddalają się od rodziców. Prosimy, święty Maksymilianie, broń naszych rodzin. Spraw, abyśmy kochali się prawdziwą miłością, abyśmy wybaczali sobie nawzajem, abyśmy trzymali się razem, nawet w burzach. Prosimy o ochronę naszych dzieci przed złem tego świata, przed pornografią, przed narkotykami, przed fałszywymi ideologiami, przed ludźmi, którzy chcą ich skrzywdzić. Niepokalana, Ty jesteś matką wszystkich dzieci. Rozłóż swój płaszcz nad nimi. Prowadź ich przez życie. Spraw, aby wyrosły na świętych, na apostołów, na narzędzia Twojej miłości. Prosimy o ochronę Kościoła. W czasach kryzysu, w czasach grzechu, w czasach prześladowania. Kolbe, stań w obronie oblubienicy Chrystusa. Niech kapłani będą wierni, niech zakonnicy i zakonnice będą święci, niech wierni będą gorliwi. Niech Kościół świeci jak latarnia morska w ciemności tego świata, prowadząc zagubione dusze do bezpiecznego brzegu. Wyobraź sobie teraz światło, niezwykłe światło, ale światło boskie, złote, ciepłe, miękkie. To światło zstępuje z nieba, z ręki Boga Ojca, przez serce Jezusa, przez dłonie Niepokalanej i dotyka właśnie Twojej głowy. Poczuj to ciepło, poczuj to światło, jak przenika Twoją skórę, Twoje kości, Twoją duszę. To światło rozchodzi się teraz przez całe Twoje ciało, dotyka Twojego czoła i usuwa lęki, dotyka Twoich oczu i oczyszcza spojrzenie, dotyka Twoich uszu i uzdrawia słuch duchowy, dotyka Twoich ust i święci Twoje słowa, dotyka Twojego serca i wypełnia je miłością, dotyka Twoich rąk i czyni je narzędziami dobra, dotyka Twoich stóp i prowadzi Cię po drodze świętości. Teraz to światło rozszerza się poza Ciebie. Wypełnia pokój, w którym jesteś, przenika ściany, dotyka wszystkich, którzy mieszkają w Twoim domu, Twojego męża, twoją żonę, twoje dzieci, twoich rodziców. Wszyscy są otoczeni tym światłem. Wszyscy są chronieni, uzdrawiani, błogosławieni. Widzisz ich uśmiechających się, w pokoju, w radości. Wyobraź sobie, jak światło przenika każdy kąt twego serca. To znak, że Kolbe modli się teraz za ciebie. On stoi przed tobą, uśmiechnięty, spokojny. Jego oczy są pełne miłości. Jego ręce są wyciągnięte w błogosławieństwie. I mówi do ciebie: nie bój się, jestem z tobą. Niepokalana jest z tobą. Jezus jest z tobą. Idź w pokoju, idź w świetle, idź w miłości. Kontynuuj tę wizualizację. Zobacz, jak światło wychodzi z twojego domu i rozprzestrzenia się po całej twojej ulicy. Każdy dom, który to światło dotyka, zostaje pobłogosławiony. Ludzie, którzy tam mieszkają, nawet jeśli cię nie znają, otrzymują łaskę. Ich serca stają się bardziej otwarte. Ich dusze stają się bardziej spokojne, bo modlitwa ma moc dotarcia tam, gdzie ty nie możesz. Teraz zobacz, jak światło rozszerza się dalej, przez całe twoje miasto, przez całą twoją ojczyznę, przez całą ziemię. To światło Kolbego, światło Niepokalanej, światło Chrystusa dociera do każdego zakątka świata, do więzień, gdzie ludzie cierpią, do szpitali, gdzie chorzy konają, do ulic, gdzie bezdomni marznąć, do domów, gdzie dzieci są bite. Wszędzie, gdzie jest ciemność, to światło wnosi nadzieję. I teraz zobacz coś pięknego. Zobacz niebo otwarte. Zobacz świętych, którzy patrzą na ciebie z radością. Zobacz Niepokalaną, która uśmiecha się do ciebie jak matka. Zobacz Jezusa, który wyciąga do ciebie ręce, pokazując swoje rany, rany, które cię uzdrowiły. I zobacz świętego Maksymiliana Kolbego, który klęczy przed tronem Bożym i wypowiada twoje imię. Słyszysz to? Twoje imię jest wypowiadane w niebie. Nie ze wstydem, nie z potępieniem, ale z miłością. Bóg zna cię po imieniu i Kolbe modli się za ciebie po imieniu. I w tej chwili, w tej sekundzie łaska zstępuje na ciebie. Może nie widzisz jej, może nie czujesz jej, ale ona działa. Wierz w to, ufaj temu. To światło już cię zmieniło. Boże, Ojcze nieba i ziemi, który posłałeś swojego Syna, aby nas zbawić i który dałeś nam Niepokalaną za matkę, dziękujemy Ci za dar tego dnia. Dziękujemy Ci za dar modlitwy. Dziękujemy Ci za dar świętego Maksymiliana Kolbego, który pokazał nam, jak kochać aż do końca, jak dawać życie za braci, jak być światłem w ciemności. Spraw, Panie, abyśmy byli światłem w ciemności, jak święty Maksymilian Kolbe. Niech nasze życie nie będzie tylko słowami, ale czynami. Niech nasze serca nie będą zimne, ale pełne miłości. Niech nasze ręce nie będą próżne, ale gotowe służyć. Uczyń nas narzędziami Twojego pokoju. Tam, gdzie jest nienawiść, niech siać będziemy miłość. Tam, gdzie jest rozpacz, nadzieję. Tam, gdzie jest ciemność, światło. Niepokalana, Matko nasza i Matko Kolbego, powierzamy Ci wszystko, co jesteśmy i co mamy. Nasze życie, naszą śmierć, naszą wieczność. Prowadź nas, jak prowadziłaś Kolbego. Kształtuj nas, jak kształtowałaś Jego. Czyń nas świętymi, jak uczyniłaś Jego świętym. I gdy przyjdzie nasza godzina, gdy będziemy przechodzić przez ciemną dolinę śmierci, bądź przy nas, prowadź nas do światła, prowadź nas do domu. Święty Maksymilianie Kolbe, módl się za nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Niech Twoje wstawiennictwo nigdy nie ustaje, niech Twoje światło nigdy nie gaśnie, niech Twoja miłość inspiruje nas każdego dnia i niech pewnego dnia spotkamy się wszyscy w niebie, gdzie nie będzie już płaczu, ani cierpienia, ani śmierci, ale tylko radość, pokój i miłość na wieki wieków. Amen.